To jak tatuaże z Brawa, tudzież z innych czasopism, w żadnym wypadku. I wiem, że takich tatuaży też na sobie nie ma nasz kolejny gość, Magda Femme, jak ustaliliśmy, właśnie tak dokładnie.
Witam serdecznie.
Witam bardzo serdecznie. Magdo, masz tatuaże? Ile tych tatuaży jest?
Dwa. Dwa i koniec.
Dwa. Pokażesz?
Tak, jeden mam taki, to błędy moje dzieciństwa i młodości, jeden taki, w ogóle, jeżeli nie pytajcie nawet dlaczego, po prostu tak było.
Dobra. Diabełek, tak? Aha.
Drugi znak zodiaku, ten przynajmniej ma jakiś taki, jakąś, to są bliźnięta i przynajmniej to ma jakiś, tak, znaczy tak, on jest dosyć duży, tak ciężko się kręcić, no ale ten przynajmniej ma jakąś historię, natomiast ten pierwszy, trudno nawet powiedzieć dlaczego taki.
Znak zodiaku właśnie, to tak nie widać. Gdyby ktoś nie wiedział. A może tak dłużej trochę pokazać, żeby kamera chwyciła? O, da radę. O, jest. Właśnie, ale twoja pierwsza płyta to empiryzm. Czy to był tamten moment, kiedy zrobiłaś sobie tatuaże, żeby empirycznie sprawdzić, jak to...
Nie, już to troszeczkę, to znaczy troszeczkę później, ale nie dużo później powstał, albo wcześniej, czekaj, teraz już mnie zabiłeś, już nie wiem.
Mhm.
Może to o tym drugim myślę.
Wolisz nie pamiętać, tak? Nie.
Powiem ci szczerze, że no może zbyt ekstremalnie do tego podchodzimy, że może nie pamiętać, ale uważam, że tatuaż jak wszystko się po prostu nudzi.
Mhm.
Nie mówię tutaj o osobach, które tatuują się od kostki po głowę i to jest ich filozofia.
No to jest już ekstremum.
Nawet, wiesz, to nie nazwałabym tego ekstremum, po prostu jest jakaś tam filozofia życia i jakaś tam część człowieka. Jeżeli ktoś bardzo jest związany z tatuażami i gdzieś tam wyraża w ten sposób siebie, to na pewno tego nie będzie żałował do końca życia, ale myślę, że taki zwyczajny człowiek, taki jak ja, myślę, że kobietom się nudzą fryzury, nudzą się ciuchy, nudzą się również tatuaże, tak jak mnie znudziły się moje tatuaże.
Czyli co będą następne?
Nie, na pewno nie będzie następnych, a jeśli będzie metoda bezpieczna usuwania tatuażu, na pewno je usunę.
Czyli co w takim razie radzisz, żeby zanim sobie coś klepniemy w cudzysłowie, nawet jakąś tam kalkomanię, prawda, to przemyśleć to wszystko.
No tak, bo myślę sobie, że pod wpływem impulsu kobiety często tutaj delfinka w dekolcie, różyczkę gdzieś tam na kostce jakiegoś, a potem, no nie wiem, dorastamy, zmienia się nam światopogląd, zmienia się moda przede wszystkim, bo mówi się o tym modny czy niemodny tatuaż.
Mhm.
No co znaczy modny, niemodny tatuaż? No przecież wiadomo, że tatuaż się nie robi na rok, tylko właściwie na całe życie, no chyba, że znajdzie się metoda na usunięcie bezpieczna.
Mhm.
To jest oczywiste, że trudno jest w ogóle trafić w tą modę. No, to są takie rzeczy, które dziś jest i już koniec. Dzisiaj miałam zły dzień, chciałam się wytatuować, nie wiem, chciałam coś wyrazić, coś...
To zrobiłem sobie diabełka na lewym ramieniu.
To sobie na przykład robię diabełka, bo był taki ładny w katalogu, prawda?
Taki milusi.
A potem każdy pyta, a ten diabełek to on co wyraża? A ja wtedy mówię, ładny był.
Mhm.
<laughs>
<laughs> Był ładny, a bolało? Bo różnie mówią.
Trochę bolało.
Niektórzy mówią, że bardzo, inni, że nie, to spokojnie.
To jest tak jak z progiem bólu, wydaje mi się, u dentysty.
Mhm.
Jedni robią sobie plombę bez znieczulenia i nic nie czują, inni potrzebują 15 znieczulenia. Myślę, że to od tego zależy. Trochę bolało, nie nazwałabym to jakimś histerycznym bólem, ani jakimś takim dramatycznym.
Ja bym to nazwała takim lekko mdlącym bólem, bo niewielkim, ale jednostajnym takim, więc nie jest to straszny ból. No chyba że na kostkach albo gdzieś na łopatkach, gdzie nie ma, gdzieś, gdzie ma w ogóle tkanki tłuszczowej, no to myślę, że dużo bardziej boli.
Albo na kręgosłupie, to też zapewne. Mhm.
Nie próbowałam.
Wiesz co, słyszałem o takim micie, proszę Państwa, a propos robienia tatuaży i myślę, że to nieprawda, chociaż różnie właśnie mówią. Czy ewentualnie po zrobieniu tatuażu no, można pić swobodnie napoje wyskokowe, niegazowane?
Nie mam pojęcia, bo nie piję napojów wyskokowych, naprawdę.
Mhm.
<laughs> I nie wiem, czy to jest powód do chwały.
Nie, bo to mówią, że potem niby, wiesz, taka abstrakcja, wiesz, ktoś wczoraj właśnie mi powiedział, że nie, że nie mają się rozlać potem, wiesz, tak, tak, że to niby rozpuszcza.
Ale dlaczego? Nie, nie wiem, nic o tym nie wiem. Tak? A ja nic o tym... Mhm. Nie, to nie wiem, ale proponuję <laughs> sprawdzić, jak ktoś zamierza zrobić tatuaż.
Nie, ale tatuaże to jest pewna symbolika, o której też mówiliśmy. Twój to znak zodiaku i diabełek, ale myślisz, że no, w jakiś sposób warto się przywiązywać do tego, co mamy w różnych miejscach naszego ciała, czy no, z czasem jednak może się coś zmienić?
Czy chciał, nie chciał, musimy się do tego przywiązać, jak sobie to zrobiliśmy.
Mhm.
To jest w ogóle pierwsza podstawowa rzecz, o której powinniśmy w ogóle pamiętać, jak sobie robimy tatuaż, że będziemy z tym żyć już bardzo długo i musimy jakoś tam to przyswoić i musimy to traktować jako część swojego ciała.
Mhm, mhm. Nie wiesz, bo dążę do tego, że jednak tatuażu, no, pomimo tego, co się mówi, ciężko jest czasami zmazać, prawda? Ty próbowałaś, czy nie?
Nie no, nie próbowałam, bo oczywiście wiem, że jest metoda, jest laserowa metoda usuwania, no ale są potem blizny w związku z tym, no co jest lepsze, mieć tatuaż czy bliznę, no, na tą chwilę.
Mhm.
Prawdopodobnie z wielką nadzieją, <laughs> mam nadzieję, że będzie można jednak usuwać te tatuaże jakieś bezpiecznie i bez śladu. Ale chciałam o czymś bardzo ważnym powiedzieć, bo tatuaże kiedyś, jeszcze jak ja robiłam te wiele, wiele lat temu, kiedy jeszcze ludzie nie czuli się do końca wolni, to było też takie wyrażenie też takiej swojej odrębności i wolności. Teraz już jest tyle możliwości wyrażania siebie i ludzie już nie są tak ograniczeni swoją nie znaczy, że swoboda nie jest tak ograniczona. Myślę, że znajdują inne formy wyrażania własnej osobowości.
Mhm.
I dlatego może te tatuaże nie są już aż tak, znaczy przynajmniej mnie się tak, ja tak sobie przypominam, że te 10 lat temu była ogromna moda na tatuowanie się, zwłaszcza że był taki potem długi bardzo okres po tym, jak najpierw tylko w więzieniach były modne, a potem gwiazdy hollywoodzkie jakby zapoczątkowały modę na to, na kolorowe tatuaże, na to, że to nie jest moda więzienna.
Tak, a potem już salony tatuażu, masa tego. Magdo, żyj kolorowo, ale z przemyśleniem, jeśli chodzi o tatuaże, bo no, wbrew pozorom, tak jak mówiliśmy, nie jest tak łatwo je zmazać. Właścicielka dwóch tatuaży, która trochę żałuje, że je posiada po czasie. Magda Femme była naszym gościem. Wracamy po przerwie.